Witam. Dzisiaj w sumie taki dosyć, bym powiedział, kontrowersyjny temat, trochę taki zaczepiony o jeden z komentarzy, ale no pewnie fotel będzie skrzypił, skrzypiał, skrzypieć. No tak. Kontrowersyjny temat zaczepiony o jeden z komentarzy, ale wydaje mi się, że na tyle, no jakby to powiedzieć, interesujący i ciekawy, że wręcz warty do tego, żeby się do tego odnieść i podyskutować po prostu. Standardowo dyskutujemy na kanale, sprzeczamy się, wchodzimy w polemikę. Bardzo to dziękuję, że tak jakby te komentarze się gdzieś pojawiają. Z niektórych z nich, no jakby to powiedzieć, no, żeby to tak ładnie nazwać, po prostu nie są one trafione w mój punkt widzenia, o, i jestem nimi zaskoczony, ale dobrze mi się na nie patrzy ogólnie i bardzo dziękuję za to, że taką aktywnością mnie na YouTubie obdarzacie. Naprawdę w ogóle za te wyświetlenia, które robicie ostatnio, to szapoba i nic, tylko walić coraz więcej ciekawych treści i tak dalej. Na początku SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów. Jeżeli ktoś chce wejść sobie, posprawdzać coś, kupić crafty, przetradować coś, cokolwiek tak naprawdę, jeżeli chcecie, wejdźcie, sprawdźcie ofertę strony, czy wam się opłaca. Jeżeli chcecie na przykład poszukać jakichś błędnych wycen na skinach, to też do tego zachęcam, bo często się trafiają i można wyciągnąć perełki, ale oczywiście wszystko róbcie z głową, wiadomo, sprawdźcie, czy wam się opłaca, sprawdźcie różne oferty i tak dalej. Nie ma co tak gadać, że o, wszystko tu najlepiej. Opcja jest, zrobić wszystko można, jeżeli tylko chcecie. Kod Zone i bardzo dziękuję za aktywność. A teraz przechodzimy do odcinka, czyli czy nie wydawanie kapsuł jest tak naprawdę korzystne dla inwestorów Copenhagi, przyszłych, teoretycznych inwestorów Copenhagi? Osobiście uważam, że nie. Osobiście uważam, że tak naprawdę problem Copenhagi jest tego typu, że chociaż to jest fajne, bo jeżeli Kopenhaga, że tak to ujmę, zostanie ograniczona z tego okresu, kiedy mamy ten hype na Majora, to tak naprawdę ten największa ilość graczy, którzy siedzą i tak dalej, wiadomo, to nie jest najwyższy supply, to nie są największe zakupy, ale i tak znaczące, ominie kapsuły. To jest ciekawe dla mnie. I jak dla mnie osobiście, no to nie jest takie coś, że nagle przez to możemy powiedzieć, że no, hype się zmniejszy. Dostajemy zajebiste okienko do handlu na Steamie przez ten czas. I ja jestem niemal przekonany, że jeszcze chwilę tych kapsuł nie dostaniemy. Dlatego to okienko, które się dzieje na Steamie w tym momencie, jest po prostu niesamowite do handlu i naprawdę otwierają się naprawdę, no serio fajne możliwości, jeżeli chodzi o ten Steam. Ale osobiście też wydaje mi się, że to wcale nie będzie tak, że hype na Kopenhagę przycichnie, tylko wręcz przeciwnie, on się jakby odsunie w czasie i zostanie potem dopiero rozładowany na ten ostateczny moment, nie?
który gdzieś się tam wydarzy. Także mimo wszystko wydaje mi się, że niestety, ale dla osób, które gdzieś tam uważają, że teraz jest takie, to się nie mówi dewaluowanie, nie? Nie, nie umiem powiedzieć, nie umiem znaleźć słowa, może ten wytrąciłem. Takie osłabienie hype'u na Kopenhagę, to mi się nie wydaje, że tak jest. Po prostu nie widać tego, ponieważ ludzie, którzy mają pieniądze przygotowaną na Kopenhagę, to raczej je holdują. Też Kopenhaga fajnie by rozładowała te rzeczy, aby nie dużo po prostu środków, według mnie, które są w takiej formie płynnej, zgromadzone, po prostu uwolniła na ten rynek. No też jakby mówię z autopsji trochę, nie? Że sam chciałbym większość swoich środków, które gdzieś tam gromadziłem, wydać właśnie na Kopenhadze, ale ja jestem akurat też z tych osób, które robią content na YouTube i to były plany, które chciałem zorganizować na filmie. A teraz wydaje mi się, że w ogóle niestety te plany, które miały być na filmy i one miały być fajne, one miały opiewać o fajne zagrania. Ja wam pewnie zlikuję te zagrania, jeżeli do nich nie dojdzie. No to niestety one się nie pojawią i no przykro, nie, że coś takiego jest, ale po prostu jest to tam jakaś perspektywa moja. A za to wydaje mi się, że to tak naprawdę jest tylko i wyłącznie relokacja tych emocji na jakiś inny czas i nieważne, kiedy Kopenhaga się pojawi, nieważne, kiedy wejdą do niej kapsuły, po prostu <laughs> najzwyczajniej w świecie hype ten gdzieś tam sobie zaistnieje. No i wydaje się, że po prostu najzwyczajniej w świecie to tam uderzy to i zobaczymy, w którą stronę, czy będzie znowu odjęcie tego całego budżetu i Paryż, ale też tak jak słusznie jeden z komentarzy zauważył, że finansowaniem nie musi być sam Paryż. Ja trochę rozumiem ten punkt widzenia, z drugiej strony nie, bo ja uważam, że rynek się składa, jakby to powiedzieć, z smart money i się składa z pieniędzy takich okazjonalnych. Uważam, że to pieniądze okazjonalne są pieniędzmi, które się relokuje, a ich aktualnie więcej jest w Paryżu i też uważam, że w Antwerpie. W Antwerpie jest ich najwięcej i w niektórych segmentach Sztokholmu. Na przykład myślę, że takie na przykład naklejka pokroju ze Sztokholmu, która może być finansowaniem, Tyloo może być finansowaniem, Mouse Holo według mnie może być finansowaniem. Można się nie zgadzać z tym oczywiście, ja zachęcam do tego. Ale to mogą być naklejki, które są finansowaniem. Contendersi kapsuła może być finansowaniem, Legendy kapsuła może być finansowaniem. Na przykład finansowaniem według mnie nie może być Team Spirit, finansowaniem według mnie nie może być kapsuła pretendentów, finansowaniem nie może być Pain jako naklejka ogólnie. To są naklejki, które po prostu nie mogą być finansowaniem. Entropiq nie może być finansowaniem, Copenhagen Flames nie może być finansowaniem. I z Antwerpu na przykład Outsiders nie może być finansowaniem, Eternal Fire, chociaż okazało się, że może, ale według mnie też nie może być finansowaniem. Czy W tej cenie, w której jest teraz, Imperial nie może być finansowaniem. Za to na Paryżu wszystko może być finansowaniem, tak naprawdę, bo Paryż składa się najbardziej z tej płynnej części, nie? Że tutaj jest ten taki największe tendencje relokacyjne, nie? W sensie najwięcej ludzi po prostu z Paryża by się chciało relokować według mnie do tam eventów pokroju Kopenhaga, tak uważam, więc tutaj akurat ja rozumiem punkt widzenia, jasne, spoko, że jakby ktoś uważa, że po prostu te rzeczy są ze sobą na tyle kompatybilne, że jakby w swojej strukturze samej będą dążyły do jednakowego zachowania, okej, czaję, ja uważam jakby, że istnieją po prostu rzeczy, które są lekko poza rynkiem i tutaj w takiej sferze, ale no to jakby ja w pełni akceptuję jakby ten pogląd i gdyby nagle się okazało, że tacy pretendenci staliby się finansowaniem, to jakby jestem na to gotowy i to z perspektywy nie tylko finansowej, ale też takiej psychologicznej, nie? Że gdyby nagle tam wydarzył się spadek pokroju 20%, to nawet byłoby to dla mnie pożądane. Więc tutaj też się zachęcam chyba nawet do tego przygotować, czy tam mentalnie, czy finansowo. Więc tutaj przyznaję ten punkt, który właśnie widz zwrócił. I uważam mimo wszystko, że to Paryż będzie finansowaniem, głównym finansowaniem Kopenhagi, więc tutaj może pojawić się uwolnienie tego Paryża, może się pojawić jakiś jeszcze większy spadek. Nie uważam, żeby rzeczywiście to mógł być jakiś taki trwały spadek, że nagle Kopenhaga mogłaby być długoterminowo finansowana. Okej, w sensie jeżeli ktoś tak uważa, spoko, chociaż mówię, ja w to nie wierzę. Uważam, że ona będzie mimo wszystko finansowana tak jak Paryż. Przypominam, Paryż był finansowany z budżetu takiego na zasadzie, że ktoś sobie wpłacił pieniądze i kupił. Tak był finansowany Paryż. Jeżeli w ten sposób będzie finansowana Kopenhaga, no to tak naprawdę to będzie kolejna dobudowa rynku Steam. Tak jak Paryż, jakby samym w sobie eventem, w sensie samym w sobie funkcjonowaniem na rynku był dobudową do kapitału Steamowego. Za to nie był on <laughs> zbyt dobry w skutkach, jeżeli chodzi o to, jak on wszedł, no bo wtedy zabrał w chuj pieniędzy, nie? Ale to zachęcam do rozdzielenia tych dwóch funkcji, czyli czy coś generuje kapitał na rynku, czy coś zabiera kapitał z rynku, no bo na przykład Kopenhaga, kiedy zobaczyliśmy naklejki, zabrała kapitał z rynku. Za to, co ciekawe, jeżeli w tym momencie ona sobie będzie funkcjonować na zasadzie Paryża, to będzie generować kapitał na rynku, bo tam będzie po prostu dużo osób, które będą robiły coś takiego, że na przykład będą miały swoją ulubioną naklejkę, będą wpłacały po nią pieniądze, będą kupowały ją do jakiegoś absurdalnego poziomu i robili to tak naprawdę z jakichś totalnie absurdalnych powodów. Także tutaj akurat nie bałbym się o nic. I jeszcze Kopenhaga według mnie, jeżeli chodzi o ten taki o ten sposób, który jest, i tutaj powiem w ten sposób, że ja nie wiem, jak mam to powiedzieć, żeby nie zlikować, ale Po prostu istnieje grono ludzi, którzy w momencie, którzy by sobie jaja dali odciąć za to, żeby znać godzinę i datę wyjścia Copenhagi. Istnieją takie osoby po prostu. I jakby to powiedzieć, im mniej przewidywalne jest, kiedy Kopenhaga wejdzie, tym mniej takich osób umie się na to przygotować. I jeżeli ty jesteś jako pierwszy na Kopenhadze, jeżeli jesteś jako pierwsza osoba na Kopenhadze, jako totalnie jedna z pierwszych, ale czytaj na zasadzie jesteś ty i powiedzmy 50 tysięcy innych ludzi, nie? Że jesteś jakby jedną z pierwszych 50 tysięcy ludzi, którzy tam są, no to tak naprawdę Kopenhaga już dla ciebie może być tak jakby fajnym eventem, bo tak powiem. Nie wiem, czy mogę nawet on dla Johanów zrobić o tym film, jeżeli chcecie, bo to byłby taki dosyć ciekawy film, ale wydaje mi się, że chyba jest on zbyt, zbyt wartościowy, jakby, żeby go tak opublikować na jakimkolwiek z poziomów wspierania. Więc ja powiem w ten sposób. Jeżeli ktoś z was chce znać tę wiedzę, to sobie napiszcie do Joe Dirta. Jeżeli ktoś z was naprawdę chce. I on pewnie wam ją tam, nie wiem, on ją tam jakoś wyceni. On wam powie co i jak. On to chyba wyceniał na 500 koła, żeby mu dać, więc jakby raczej nikt się nie skusi na to. <laughs> No nie ma takich popierdoleńców, ale no po prostu jakby mówię, że to jest taki atucik mały Copenhagi. Jeżeli ktoś jest roztropny i inteligentny, to i tak wie, co ma zrobić. To powiedzmy sobie w ten sposób. To już i tak jest duży leak. Dlatego jakby zachęcam do... Ja zawsze ogólnie uważam, że jeżeli istnieją rzeczy, jeżeli istnieją sposoby i tak dalej, to po prostu kurwa, kto pierwszy, ten lepszy, kto ma lepszy łeb, ten niech zarobi, nie? A nie mamy się jakoś tam kitrać ze wszystkimi, no ale mam nadzieję ogólnie, że co? Mam nadzieję po prostu, że to będzie naprawdę duży atut. A co do tej relokacji, no ja powiem tak. Dla mnie Kopenhaga, nieważne kiedy wyjdzie, będzie miała ten sam hype. A przede wszystkim <laughs> będzie miała zawsze, nieważne od tego kiedy wyjdzie, ten sam, że tak to ujmę, budżet początkowy. To jest też ciekawe, że nieważne kiedy Kopenhaga wyjdzie, będzie miała i tak zawsze ten sam budżet na wejściu, który tam wleci. I tego jestem przekonany. I jestem w ogóle przekonany, że Jeżeli Kopenhaga wyjdzie, to w ciągu 5 minut pieniądze, które będą na Kopenhadze, w sensie pieniądze, które zostaną położone na Kopenhadze, będą najprawdopodobniej wyższe niżeli pieniądze, które aktualnie są włożone w jakąś skrzynkę. Jedną, całą. I nawet bym powiedział, że w kilka skrzynek. Że mogą to być dosłownie miliony włożone w ciągu 5 minut. Więc to jest ogólnie też taka dosyć ciekawa rzecz. Także finansowania jej nie braknie, ale te miliony już by były na rynku, gdyby Kopenhaga była. A tak to one czekają i tracą na wartości. Miesiąc pieniędzy jest stracony. Także to taka też dygresja. To na tyle. Hej.